Subaru życzy zawsze bezpiecznego docierania do celu.
W dzisiejszym programie pokażemy, jak fatalnie jeżdżą kierowcy po krakowskich ulicach. Pokażemy również filmy z samochodów egzaminacyjnych, które są kopalnią złych przykładów. Ale na początek to, co nagraliśmy na ulicy Armii Krajowej w Krakowie i szokujące zachowanie kierowcy Mercedesa.
No i co Państwo o tym sądzicie, można by zapytać. Ponieważ jest korek, kierowca postanowił ten korek sobie skrócić, przejeżdżając przez przejście dla pieszych, po czym, popatrzcie Państwo, policjant nie daje rady tego kierowcy zatrzymać.
Ten kierowca jakby w ogóle tego policjanta nie widział, no prawie przejechał mu po stopach.
Trudno nie zauważyć policjanta, który z lizakiem tak zwanym wybiega prawie wprost przed jego maskę tego skądinąd przyzwoitego samochodu. Kierowca po prostu nie chciał go widzieć, niestety. No to jest, proszę Państwa, coś niewyobrażalnego. My już nawet nie reagujemy na wezwania policji. Oczywiście policjant przedsięwziął pościg. No pościg nie trwał długo, bo jak okazało się, tylko do najbliższego biurowca zmierzał nasz bohater programu.
Na tej podstawie w dniu dzisiejszym panu zatrzymałem prawo jazdy.
Tak jak panu mówię, nie zatrzymałem się niespecjalnie do kontroli, nie widziałem.
No jeżeli taki kierowca nie widzi policjanta w tej sytuacji, to jest pytanie, czy widzi kogokolwiek innego, czy widzi pieszych na przejściach dla pieszych, czy może jeździć. Nasuwają się poważne wątpliwości.
No ale takie zawracanie w miejscach niedozwolonych to bardzo popularne zachowanie. Mamy też tutaj no, autobus, który usiłuje zawrócić na zakazie zawracania.
Zawraca pod prąd. To jest nawrotka w przeciwnym kierunku. Kamery w naszym samochodzie egzaminacyjnym zarejestrowały właśnie takie zachowanie kierowcy zawodowego, kierowcy autobusu, któremu być może powierzamy dzieci do dowiezienia ich do szkoły czy do innej miejscowości, na ferie na przykład. No coś nieprawdopodobnego.
To teraz pokażmy bardzo popularne również złe zachowania kierowców, czyli przejeżdżanie na czerwonym świetle.
Rondo Kotlarskie, zobaczcie Państwo, już ten samochód srebrny przejeżdżający przed chwilą właściwie nie powinien był pojechać. No ale ta pani, no jedzie na czerwonym, ewidentnie.
Światło czerwone. Mówimy o sygnalizatorze znajdujących się przed torowiskiem.
Przejechałam normalnie na zielonym świetle.
Przed torowiskiem, nie wjeżdżając na rondo.
Całe skrzyżowanie zrobiłam na zielonym świetle.
Na zielonym świetle, tak?
Na zielonym świetle.
Jest pani pewna tego?
Tak.
Dobrze, zaraz to sprawdzimy.
Pani jedzie lewym pasem, obok niej ciężarówka się zatrzymuje.
A pani przejeżdża na czerwonym.
Okazuje się, że oczywiście miała policja rację, natomiast pani, no nie sądzę, żeby kłamała. Ja myślę, że po prostu była tak zamyślona, zajęta czymś innym, że jedzie w najlepsze. W przekonaniu, że to będzie światło zielone. Na czerwonym, na czym to grozi, no łatwo sobie wyobrazić.
No tutaj też mamy kierowcę Toyoty, który pojechał, no można powiedzieć, na bardzo głębokim czerwonym.
Tak, to z kamery umieszczonej w moim samochodzie. Popatrzcie Państwo, już ten pojazd jadący przed Toyotą nie powinien jechać. Postanowił. No a kierowca Toyoty zupełnie świadomie jeszcze zmienia pas ruchu przez linię ciągłą, jedzie nie ze swojego pasa i szerokim łukiem, żeby spróbować nie przeszkodzić tym pojazdom, który się spodziewa, który ruszył na zielonym świetle, żeby jeszcze jakoś, powiedzmy tam, zmieścić się. No ale tak przecież nie możemy robić. Jeżeli lekceważymy światło czerwone, no to jest to pierwszy stopień do piekła.
A tutaj bardzo niebezpieczne zachowanie. No przy takim przejeździe na czerwonym to mogło dojść do wypadku.
Tym razem z naszego samochodu egzaminacyjnego światło zielone uruchomiło się na kierunku na wprost w Saską i jeszcze na samym środku skrzyżowania pędzący samochód jadący od Nowohuckiej w lewo. No, niedużo brakowało. Gdyby te samochody pojechały nieco szybciej, kto wie, jakby to się skończyło. Czyli nie możemy mieć, proszę Państwa, zaufania do światła zielonego, bo okazuje się, że kilka jeszcze pojazdów możemy w różnej sytuacji spotkać, jakby nie było przepisów, sygnalizacji, znaków, niczego.
A teraz przejście dla pieszych, no i naprawdę przerażające zachowanie kierowcy.
Ulica Bronowicka, popatrzcie Państwo, hamuje samochód na prawym pasie, zatrzymał się i co? Jeden przejeżdża, następny próbuje zahamować. Piesi już są na przejściu. No nie udaje mu się to, bo przecież zatrzymał się praktycznie za przejściem dla pieszych. Dobrze, że piesi szli powoli, że się rozglądali, do wypadku nie doszło. Ale co jakiś czas dochodzi. Przypominam, w Krakowie tych wypadków z pieszymi jest ciągle bardzo dużo, a Polska należy do czołówki europejskiej w wypadkach z pieszymi. Ale to nie tylko Bronowicka. To nasza Śląska Długa, to nasza Armii Krajowej. Popatrzcie Państwo, kolejne wykroczenia na tych słynnych już w naszym programie przejściach. Ci kierowcy chyba nie znają przepisów i chyba nie są świadomi zagrożenia, które występuje przy takim wyprzedzaniu, omijaniu. Tragedia.
Został pan zatrzymany za wykroczenie w postaci omijania pojazdów, które się zatrzymały w celu przepuszczenia pieszych. Pan jechał środkowym pasem, na prawym pasie zatrzymał się pojazd. Piesi, proszę pana, już byli na przejściu dla pieszych.
Nikogo nie było na pasach.
Ale proszę pana, my rozmawiamy o przejściu dla pieszych tutaj za nami.
Jeżeli nie ma nikogo na pasach, to przecież mogę przejechać.
Proszę pana, nie, nie może pan przejechać, jak pojazd się zatrzymuje przed przejściem dla pieszych.
Który pojazd się zatrzymał? Bo ja nie widziałem żadnego pojazdu, który się zatrzymał.
Proszę pana, dlatego panu tłumaczę. Pojazd, który jechał prawym pasem w tym samym kierunku, w którym pan jechał.
No to w takim razie jeszcze jeden przykład związany z gwałtownym hamowaniem. No tutaj pan swoim malutkim samochodzikiem wyskoczył jak Filip z konopi z ulicy jednokierunkowej, jechał pod prąd.
No właśnie, musiałem gwałtownie zahamować, na szczęście jechałem powoli. No a ten kierowca prawdopodobnie chciał się szybko pozbyć tego wykroczenia, które popełnił. Wiedział, że jest właśnie w sytuacji pod prąd, no tylko że ta szybka jazda mogła skończyć się tragicznie.
Teraz spójrzmy na to zdumiewające zachowanie kierowcy, który ominął samochód, który zatrzymał się na znaku stop, a ten znak stop jeszcze na dodatek jest przed przejazdem kolejowym.
Liczymy wykroczenia. Linia ciągła naruszona przez kierowcę Opla. Znak stop zlekceważony przez kierowcę Opla. No i wyprzedzanie na przejeździe kolejowym. Czy można coś więcej? Powiecie Państwo, no przecież wszystko widział, nic się nie stało. W tym momencie może nic, w innym się stanie. Ta Elka na dachu nie może nam przeszkadzać. Poza tym pomyślmy, jaki przykład dajemy tym kierowcom. No oni powiedzą, no za co mnie oblewają ci egzaminatorzy, czego oni ode mnie wymagają, skoro przecież inni kierowcy jeżdżą jeszcze gorzej, a mają prawo jazdy. Spotykamy się czasem zresztą z takimi tłumaczeniami. Fatalne zachowanie, lekceważenie ważnych, istotnych kilku przepisów ruchu drogowego. Czy to tak ma wyglądać?
A szkoda, że nie było tu policjantów.
Szkoda, ale mamy umowę z Komendą Miejską Policji w Krakowie, że takie drastyczne wykroczenia przekazujemy do realizacji, do ukarania. I tak się też stało.
To na koniec powiedzmy w takim razie o niestosowaniu się do znaków poziomych, co również jest bardzo częstym wykroczeniem wśród krakowskich kierowców. Tutaj mamy przykład takiego Porsche, który z pasa do jazdy na wprost spokojnie jedzie sobie i skręca w prawo.
No właśnie, to miejsce też było już w naszym programie. Zalecałem wtedy, żeby z Alei Pokoju, wjeżdżając z Powstania Warszawskiego, dla płynności ruchu zajmować kolejno trzy pasy ruchu, które są na Powstania Warszawskiego. Z tego jednego, jedynego możliwego do skrętu pasa mamy możliwość wjechania albo na prawy, albo na środkowy, albo na lewy pas Powstania Warszawskiego. No ale jak można to spokojnie robić, skoro mamy kierowców, którzy z sąsiedniego pasa do jazdy na wprost skręcają w prawo? I jest to w tym miejscu, zresztą w każdym innym, groźne. Naprawdę groźne.
I tu kolejny przykład na to, że kierowcy w ogóle nie zwracają uwagi na znaki poziome. Tutaj mamy strzałkę do jazdy w prawo, a kierowcy prosto.
Nie zwracają albo nie chcą zwracać uwagi. Ja podejrzewam, że połowa tych kierowców po prostu świadomie popełnia to wykroczenie, bo albo za chwileczkę skręca w prawo i nie chce się później tym kierowcom myśleć o zmianie pasa ruchu, no to już mają wcześniej sprawę załatwioną. Część w ten sposób wysuwa się na czoło korka zatoru. Rzecz jest o tyle niebezpieczna, że kierowcy wyjeżdżający po prawej stronie mają problem z diagnozą, kiedy mogą pojechać. Tam jest zielona strzałka. Powinni móc na prawy pas pojechać. I nagle okazuje się, że na tym prawym pasie, na którym nikt oprócz autobusu prosto jechać nie może, jedzie prosto, co tam strzałka do skrętu w prawo.
Panie kierowco, czy wie pan, jaki jest powód zatrzymania?
Nie.
Niestosowanie się do nakazanego kierunku jazdy.
Ale ja tutaj skręcam.
Z tego pasa, co pan jechał, mógł pan tylko skręcić w prawo, a pan jechał na wprost. Pan nie może tak jechać.
Rozumie pan?
Rozumiem, ale nie wydaje się panu, że to jest nielogiczne?
Niestosowanie się do nakazanego kierunku jazdy. Mandat 250 zł, 5 punktów. Oczywiście ma pan prawo odmowy przyjęcia mandatu.
Odmawiam.
Wtedy wniosek do sądu, decyzja należy do pana.
Odmawiam.
Pan jechał z tego pasa. Rozumie pan, czy nie?
Nie, bo skręcam tutaj.
Po obejrzeniu takiego programu to można wysnuć tylko smutne wnioski.
Pytanie, po co sobie zawracać głowę przepisami, skoro i tak wszyscy robią, co chcą? No tak można by powiedzieć. Robimy, co chcemy. To już nie chodzi o nieposzanowanie przepisów, to chodzi o igranie z ludzkim życiem lub zdrowiem.
Subaru życzy zawsze bezpiecznego docierania do celu.